Dzisiaj chcieliśmy Państwu przybliżyć obrzęd święto Sobótki, Kupalonocki. To są różne określenia. Niedawno właśnie było obchodzone. O tutejszych obyczajach związanych z tym świętem opowie pani Małgorzata Bajorek, regionalistka yy, zajmująca się historią yy, i naprawdę kochająca tą ziemię.
Noc świętojańska, zwana Nocą Kupały, Wigilią Świętego Jana, Nocą Świętojańską, Sobótką. To święto ognia, wody, słońca, księżyca, urodzaju, płodności, radości i miłości. To nasze rodzime święto słowiańskie, bogate w tradycje i piękne w swoich zwyczajach. Tu, w naszej okolicy, święta tego nie łączono jako wydawanie jakiegoś hołdu diabłu, prawda, że to dla niego tańczono, dla niego palono, nazwi-, palono ogniska. Raczej było to święto wypędzenia złych mocy. Kupały z świętem Nocy Świętojańskiej łączy się szukanie kwiatu paproci. Kwiat paproci to nadzieja na lepsze jutro, na pomyślność, na szczęście, na bogactwo. Każdy o tym marzy. I ten kwiat paproci właściwie szukali wszyscy. U nas w Muszynie kwiat paproci wyglądał tak. Trochę on wysechł, bo niestety nie został wsadzony, został wsadzony do pękniętego garnka glinianego i przez noc zdołał wyschnąć, ale w noc świętojańską był jeszcze pełen, pełen okazałości i krasy. Jest to oczywiście wiązówka błotna, która pachnie migdałami. Ona zakwita w czerwcu, a więc kwitnie w noc świętojańską, a ponieważ jest to roślina, która uwielbia wilgoć i bagna, więc rośnie w towarzystwie paproci, często wśród nich. I my dzieci z Muszyny chodziliśmy właśnie w tę noc zebrać ten kwiat paproci, żeby przynieść go do domu jako kwiat szczęścia.
Rośnie on, jak Państwo jesteście na Zapopradziu, to, to wzgórze, gdzie stoi figurka Matki Boskiej, tam rośnie. Ale myśmy chodzili do Wilczego, bo tam jest głęboki wąwóz, jest tam tajemniczo, jest tam strasznie w nocy, więc myśmy chodzili tam zbierać ten kwiat paproci, który chyba przynosi trochę szczęścia, bo nie można powiedzieć, że tu w Muszynie ktoś może być bardzo nieszczęśliwy. Jak wszyscy przeżywamy dobre i złe chwile, ale Muszyna to dobre miasto, miasto szczęśliwe. W Muszynie mamy muzykali. Jednym z tych muzykali, trzecim muzykalu w Krainie Żywej Wody, właśnie jest przedstawione to święto Kupały, święto Nocy Świętojańskiej. Są tam przepiękne pieśni, współczesne, bo napisane przez Izabelę Bajorek do muzyki pana Miecia. Te pieśni właśnie o Nocy Świętojańskiej, o poszukiwaniu kwiatu paproci tam się znajdują, w tej krainie żywej wody, czyli w naszej krainie muszyńskiej.
Święta noc ognia i wody, czas kochania i przygody, noc płodności, urodzaju. Dziś na ziemi jest jak w raju. Dziś na ziemi jest jak w raju.